Siemanko, z tej strony Diablo i witam was na kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest...
Ja!
Czyli...
Ja!
Daj mi kokoska, okej.
Dobra.
Dlaczego dla mnie nie masz misji? Aha, dobra. Co tam mówisz pod noskiem?
Ogólnie mamy bardzo dużo misji.
Ja też.
Pokaż.
Już wchodzę w misję. Więc będzie co nagrywać. Dobra.
Ja mam Piper, bo mam misję.
Jak coś możecie tego. Daj mi kokoska nie słyszeć, bo je banana.
Ogólnie bardzo dawno.
Szukamy typów.
Mamy tyle misji, bo dawno nie graliśmy w Brawla.
I dawno nie nagrywałem, bardzo.
Łatwo poszło.
Ale nubek.
Okej. No to szyli trochę. Ja sobie też. Oni zostają. Ale się wchodzi.
Karol mas my name. Jak zasnajpowałem.
Ej, jak ja to robię teraz? <laughs>
Dobra, pa, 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 co robię, pa!
Ja zabiłem.
Kurde. Ha, ha, ha.
Ha, zabiłem. Ej, dobry jestem w
Jedna drużyna już zabita.
A pamiętacie, jak trafiłem pana Mistera P i się cieszyłem z tego? Na odcinku to było chyba.
No.
O kurde.
O, mają cubów, co my. Dobra, trzeba uciekać. Trzeba spierniczać. O!
Ogólnie może otworzymy dzisiaj obaj Megaboxa. I co tam?
Może. Uciekaj. O! Chowaj się.
O kurde. Ej, co? Co to ma być?
Pa, pa, pa! Czekaj, zaraz podejdą.
Co?
Zaraz podejdą, zaraz podejdą.
Dobra. O! Trafiłem Gina! I to zostało mi mało HP. Dobra.
Pa, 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 pa.
Nie, ściągnął mnie, ściągnął mnie. Dobrze, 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 dobrze. Sam, sam, sam. Ulta, ulta, ulta. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, okej, dobrze, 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 dobrze.
A! Oj.
Mam misję zrobioną.
Jak chcecie, żebym pokazał twarz, to lepiej wbijcie 100 subskrypcji.
Co?
Lecimy. Dobra.
Będziemy otwierać razem Megaboxa, no.
Aha.
Tutaj jeszcze.
Ha, zapomniałem. Dobra. Teraz możecie zostawić subskrypcję, łapeczkę z dzwoneczkiem.
Z dzwoneczkiem. I oczywiście jakiś komentarz, ale dobry.
Napiszcie swój kod w komentarzu i was dodam.
Nie, nie, ja nie chcę Piper. Nie mogę grać.
I was dodam do mojej gry i będziecie na odcinku.
Albo ze mną też możecie być, ja mam więcej pucharków, ja mam legendę.
Ale nie masz kanału.
Ale sobie założę.
Będę musiał ci pokazać.
A ja wiem jak.
No na pewno.
No na pewno. Pa, jakie ciosy karate, kurde, będę mole. Pa, hopę, hopę.
Ej, pan się koleguje.
Hopę, hopę. I jak zabiłem?
Pa, pa, pa. Kurde.
Wow. Ale ta Piper nie jest za dobra na tę mapę. Moim zdaniem oczywiście. O, ale tu prawie dostał. Penem.
Nie patrzę na to.
Na co?
Ale nieważne. Jak ty nie widziałeś, to ty też, to wy też nie musicie widzieć. Jak coś daj mi kokoska nie zauważy, to wy też nie musicie zauważyć. Dobra, przelatuj!
To się ogląda.
O hopa. Niepotrzebnie, bo tu jest więcej typów!
A, bo ty zginęłeś, ja nawet nie zauważyłem, chłopie.
Nie! Nie!
Dlatego, bo złą postać wybrałem.
A ja też.
Trzeba zabrać, kurde, kogo mam?
Dobra, pa, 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 pa. Niedawno dropnąłem na nic. Przepraszam, że was no wam nie pokazałem, ale dropnąłem na nic.
No, kurde, no nie.
Dopiero. Nie śmiejcie się.
Ojej, panie.
<laughs>
O, brokie mam mis!
Wow, wow, wow.
Wow, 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 sra.
Oczywiście.
Ogólnie tu jest dobry bardzo Frank, bo na środek idziesz i rozwalasz skrzynki i uciekasz power cubami.
Każdymi postaciami tak można zrobić.
Ale nie, że na raz prawie.
On ma młotek, co może zbudować jak budowniczy.
Bo budowniczy.
Dra, de, da!
Pokopira!
To nie jest Poco Pirat.
Wiem, a ja go miał.
No widzisz, no właśnie.
O nie, Amber. Jest nowa postać, Amber, jakby ktoś...
I właśnie ona jest dobra. Jak się Xbox włączył?
Nie wiem.
Kupi
Oczywiście już mam dla was coś do napisania w komentarzu. Napiszcie, co jest dla was lepsze? PS czy Xbox?
Xbox piszcie.
Piszcie PS.
Piszcie Xbox.
O, Colty. A!
Dobra, dobra, dobra jest.
O, 11 ranga.
No czemu wyszedłeś? Ej, ludzie, wiecie co? Ej, pokaż mój profil ludziom.
Ale ja nie mogę pokazać.
A czemu?
No. Pokażę wam.
Ja do ciebie.
Patrz, patrz. 15 tysięcy. Dobra, nieważne.
Rawickie Piry, dołączajcie.
Dołączajcie, wbijajcie. Halo, bad.
Poko na najlepszej randze, chłopie.
Spoko, nie wierzę, jak on to zrobił, ale okej. U mnie na najlepszej randze jest naprawdę to Rosa, bo mam na 22.
A o, ja mam na 22 Jack i na 22 ten, Franka.
I bu, zagram sobie. Fajnie. Możemy grać?
A w ogóle Max się zmienił.
No wow.
Ale nie, chciałem, żeby się nie powiedzieć.
Jak się po Xbox? No.
W ogóle zostawcie tutaj 5 nowych subów. Dobra?
5 nowych subów dawaj. Cię.
Kasi?
Właśnie. I wbijamy dzisiaj na tym filmie 10 łapek w górę. Super.
Nie, 20. Ej, bo oni się robią.
Ale chciałem powiedzieć, że tysięcy. Nie no. O!
O kurde. Czekać!
Mógłbyś też mi pomóc?
Ej, patrzcie. Kampionko.
Brawo.
I można sobie kawkę wypić, chłopy.
<laughs> Noob. Bo jest noobem.
Ja? Że moi?
Nie. No, że tchła.
No zawsze tak mówisz, chłopie. Chłopie.
Chłopie idzie.
Chłopie, armaty, chłopie, tutaj, chłopie. Chłopie, on nas podjeżdża, chłopie. No tyle do ulta mi zabrakło, no tyle.
Ło!
1/8 finału Ligi Mi.
Ha!
Żeby czemu ty zginąłeś?
No ja. Jak miałem robota i dwóch typów na co miało użyłem cubów. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Diablo, jak ty zginęłeś, chłopie?
P. Pokażę wam, jak jeszcze nikt nie grał w Brawl Stars. Jeszcze nie grał. O, musimy kończyć film, bo mam mało baterii.
Elu, nara.
Nara!